Będzie suknią mroczną, będzie jakby antyaborcyjną, powiedzmy dużej liczbie umieralności noworodków ciągle jeszcze w Polsce. Żeby wzmocnić ten efekt, że te dzieci są tak zaplątane w tą sieć jak ryby, które nie mają głosu, to będzie taki bardziej projekt z przesłaniem.
Robiąc moją pracę, tak naprawdę niczym się nie inspirowałam, ponieważ miałam gdzieś to w głowie. Parę nocy nie przespałam i ten pomysł po prostu naradzał się stopniowo. Nie wiem, czy się komuś spodoba, czy nie. To jest po prostu to, co mi się podobało. Miałam jedno główne założenie, że chciałabym, żeby było kolorowo. No i tak jest.
Nie chciałam typowo fashionowej pracy, chciałam bardziej coś modę użytkową wcielić w życie. Mam nadzieję, że mi się udało to osiągnąć. Efekt będzie powalający. <laughs> Dwie nieprzespane noce są tego dowodem.
Inspirowałem się tym, że się niczym nie inspirowałem, po prostu chciałem się pobawić formą. Wyszedłem z założenia, że po prostu zobaczę, co wyjdzie, że popróbuję różnych form i właściwie bardziej chciałem tak, nie wiem, podejść do tego na lajcie.
Inspirację do stworzenia, do przerobienia właściwie tych dwóch sukienek wzięłam, właściwie zaczerpnęłam z pokazu Diora z kolekcji Wiosna-Lato 2011.
Inspiracja. Pytanie o inspirację zawsze jest najtrudniejsze, bo inspiracji jest mnóstwo, a trzeba wybrać ten jeden motyw przewodni. I tu jest chyba karma, dharma, droga, podróż, dusza. To tyle.
Moją inspiracją była Joanna d'Arc. Moja praca jest dość minimalistyczna, inspirowana zbroją.
Nie miałam konkretnej inspiracji. Bardzo spodobała mi się sama idea konkursu, czyli przerobienie starych ubrań, szczególnie starych sukien ślubnych na coś nowego. A moja praca jest pracą, w której po prostu starałam się dostrzec to, co mogę zrobić z materiału, który został mi dany i na zasadzie eksperymentów i zabawy wyszła moja praca, więc mam nadzieję, że będzie się podobać.
Inspirowałam się nocnym motylem, czyli ćmą, oraz zainteresowałam się pokazami Victoria's Secret, dlatego ukazałam bieliznę z przodu. Oraz jako że suknia ślubna była biała, chciałam skontrastować to i zrobić w pełnej czerni.
W swoim projekcie chciałam pokazać seksowną wieczorową sukienkę, więc musiałam kombinować. Co chwilę musiałam zmieniać swoje założenia, dokładałam, odpruwałam. Ryku było w tym co niemiara. Dzisiaj też mi opornie wszystko szło, ale z efektu jestem bardzo zadowolona.